Jałowica niemiecka trzydzieści osiem siedemset osiemdziesiąt dwa, osiem tysięcy dwieście wydajność po matce, wycielenie dwudziestego siódmego września. osiemset siedemdziesiąt siedem, jedenaście tysięcy sto wydajność po matce, wycielenie piątego października. osiemset czterdzieści jeden, dziewięć tysięcy sześćset wydajność po matce, wycielenie ósmy październik. pięćset sześćdziesiąt jeden, dziewięć tysięcy czterysta wydajność po matce, wycielenie dwudziestego dziewiątego sierpnia. osiemset trzydzieści osiem, jedenaście tysięcy trzysta po matce, wyciele-, wycielenie piąty październik.
No tak, no.
siedemset czterdzieści trzy, jedenaście tysięcy sześćset wydajność po matce, wycielenie jedenastego września. siedemset trzydzieści siedem, dziesięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie pierwszego października. siedemset dwadzieścia pięć, wycielenie trzydziestego września.
Jałowice niemieckie z jednego stada, średnia wydajność siedemnaście trzysta.
osiemset dwadzieścia dwa, jedenaście tysięcy dziewięćset wydajność po matce, wycielenie osiemnasty wrzesień. siedemset dziewięćdziesiąt trzy, dwanaście dwieście po matce, wycielenie trzynasty wrzesień. siedemset pięćdziesiąt, dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt wydajność po matce, wycielenie piąty wrzesień. siedemset pięćdziesiąt pięć, osiem tysięcy trzysta wydajność po matce, wycielenie dwudziesty trzeci wrzesień. osiemset pięćdziesiąt trzy, dziesięć tysięcy dwieście, wycielenie dwudziesty dziewiąty wrzesień. siedemset trzydzieści sześć, dwanaście sto, wycielenie piętnasty wrzesień. osiemset trzy, jedenaście tysięcy czterysta po matce, wycielenie szesnasty wrzesień.
siedemset sześćdziesiąt jeden, wycielenie dwudziestego września.
Jałowice niemieckie z jednego stada, średnia wydajność jedenaście trzysta.
osiemset sześćdziesiąt, jedenaście tysięcy pięćset po matce, wycielenie dziewiątego września.
Dobra.
osiemset piętnaście, osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt po matce, dwudziesty pierwszy wrzesień. sześćset osiemdziesiąt osiem, dwanaście trzysta po matce, dwudziesty pierwszy wrzesień, wycielenie. siedemset sześćdziesiąt osiem, osiem tysięcy sto po matce, wycielenie dwudziesty pierwszy wrzesień. siedemset sześć, jedenaście dwieście, szesnasty październik.
Tu cię mam. Tak.
siedemset siedemdziesiąt siedem, osiem tysięcy osiemset, wycielenie siedemnastego września.
Tak.
siedemset pięćdziesiąt osiem, jedenaście tysięcy czterysta po matce, wycielenie dwudziesty wrzesień. Teraz tak, tą białą.
Nie wiem, czy ją nagrałem.
siedemset sześćdziesiąt, wycielenie dziesiątego, siódmego października.
Tak.
sześćset osiemdziesiąt sześć, osiem tysięcy osiemset po matce, wycielenie dwudziesty drugi wrzesień.
Sztuka biała.
osiemset czterdzieści dziewięć, trzynaście tysięcy po matce, wycielenie pierwszy październik. osiemset czterdzieści siedem, jedenaście tysięcy sześćset po matce, wycielenie czternasty październik.
I wszystkie.
Chyba że sześćset sześćdziesiąt osiem, dziewięć tysięcy po matce, wycielenie dwudziesty ósmy wrzesień. sześćset osiemdziesiąt osiem, dwanaście tysięcy trzysta po matce, wycielenie dwudziesty pierwszy wrzesień.
A ty jako jedna będziesz od przodu. A co? Duża, ładna, wyrośnięta.